Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Was zakręcony Michał na kanale Granie na Spontanie jako Sonic1994PL. Mam dla Was do pokazania no, taki raczej krótszy film z takich, można powiedzieć, rocznicowych, selektywnie przeze mnie wybranych, ponieważ składa się na to, że wkrótce w tym miesiącu, w tym roku, w listopadzie 2022 roku ta gra na wersję Sega Master System będzie miała 30 lat i to jest drobna okazja, żeby pokazać Wam tą grę w akcji, mniej więcej jak działa na tym telewizorze system mistrzowski, można powiedzieć. Będzie to też wstępne takie otwarcie do kolejnych moich odcinków z nowszych gier na starszą konsolę, ponieważ będę planował niedługo zaczynać z Master System, też do niektórych gier, ale jeszcze, no niestety, tak jak już zacząłem pewną serię, która na PS2, niektórzy napisali tam, że wygląda jak kaszana, niektórzy pisali, że wygląda no, dość dobrze jak na możliwości PS2. No tutaj raczej z tymi drugimi osobami będę się bardziej zgadzał, no ale to jest omawianie tylko wersji, to ja opisałem tak jak ja czuję. Mam jeszcze do omówienia dla Was Need for Speed Carbon, Need for Speed Pro Street i Need for Speed Undercover, więc zanim zaczniemy tego Sonika omawiać, to pewnie będzie grudzień, jeżeli się dobrze wyrobię w ogóle w czasie. Od tego zacznijmy. Ale na dobry początek zacznijmy sprawdzanie tejże gry na Master System Sonika 2 z okazji jego 30 lat, bo wyszedł ciut wcześniej niż wersja na Mega Drive'a, a na Mega Drive'a też będziemy pokazywać. Też będzie coś tam krótszego. W porządku. I do tego celu będę próbował podłączyć kontroler ten. Jest taki sobie, bym powiedział, ale no, ma swój klimat, co by nie mówić. Tylko nie wiem, czy to jest ten działający, czy nie, bo mam jeden sprawny, drugi niestety niesprawny. Nie wiem, na czym polega niesprawność tego drugiego. Sprawdzałem wnętrze płytki i kurczę, nie ma żadnych urwanych przewodów, więc tego też nie rozumiem. Sprawdzimy to sobie. Sprawdzimy to sobie na eurozłączu, ponieważ znalazłem przejściówkę. Ja wam za chwilkę jeszcze na koniec pokażę tą przejściówkę. Zrobimy trik z wyborem planszy. I teraz trzeba tylko... O cholera! O! Proszę bardzo.
O, coś się zrąbało, poczekajcie. To chyba nie ten padzik mi się wydaje, ale sprawdzę. Bo wiecie co? Bo w locie trzeba zmienić port drugi na pierwszy. Przytrzymać w ogóle górne lewo i przytrzymać dwa przyciski, jak się włącza konsola. Takie coś trzeba zrobić. Żeby mieć wybór poziomów, o to chodzi, nie? Wybór poziomów, żeby był. O, nawet się już gra nie wczytuje. A widzicie, to są uroki tych konsol. To są uroki tych konsol, ale nie gniewamy się z tego tytułu. Dobra, zobaczymy za chwilę. Najpierw musi być podłączony do drugiego portu. Jak się Sonic pojawi w pełni na ekranie, to powinno się szybko zmienić kontroler. Robię to jak najdelikatniej się da. Dobra, zaraz zobaczymy. I tam powinno się wcisnąć dwójkę z tego co wiem. Tylko nie wiem w którym momencie. O, udało się. Dobra, super. Czyli trzeba najpierw przełączyć na początku na port drugi, górne lewo plus 1 i 2, przytrzymać przez cały czas, dopóki się nie pojawi Sonic na ekranie. Przekładamy do pierwszego portu i wciskamy podwójnie dwójkę. Podwójnie dwójkę wciskujemy. Wciskamy. Dobra, to sobie może zapodamy jakiś poziom na dzień dobry. Zapodajmy sobie może Green Hills, bo fajnie brzmi całkiem. Taka mała prezentacja. Gra śmiga w trybie NTSC, ponieważ jest obraz bardziej szerszy, więc myślę, że to nie powinno przeszkadzać, zwłaszcza że no, gdyby było w palu, to no, raczej by się nie dało tego oglądać. Jeszcze i tak za jakiś czas zobaczę sobie test gier z Mega Drive'a, bo mnie to bardzo interesuje. Dlatego, że będę chciał niedługo przerabiać Mega Drive'a w ogóle, żeby też odpalał gry w NTSC, w tej prawidłowej prędkości. Pozostałych konsol już nie będę przerabiał. NES-a, tą moją europejską wersję zostawię tak jak jest, czyli europejska wersja. A Super Nintendo nie ma z tym problemów, więc poradzimy sobie z tym. I widzę, że podłączenie konsoli pod eurozłącze to jest chyba najlepsze wejście, znaczy pod złączkę pod eurozłącze, bo mam tradycyjnie na AV, ale znalazłem złączkę skartową i obraz jest przepiękny na tym telewizorze, jest po prostu genialny, nie? Jest idealnie zrobiony pod te starsze. I o to właśnie chodzi.
O to właśnie chodzi. Także Sonic 2 na Master System będzie miało niedługo 30 lat. Z tejże okazji, no mówię, postaram się tak w swojej kolejności nagrać materiał na ten temat. Jeszcze nie wiem, czy będę, nie wiem, zatrudniał do tego celu, cholera, do tego celu będę zatrudniał nagrywarkę, czy tak nagram, nie wiem, jeszcze się upewnię co do tego później. Najpierw to muszę scenariusz w ogóle ułożyć, bo do tego bez scenariusza to nagranie nie będzie zbytnio dobre, zwłaszcza że to będzie powiedzmy taka luźna recenzja, ale powiedzmy, że moja subiektywna. Więc tu nie będę nic oszukiwał, ale obraz jest piękny, to naprawdę, nie wiem, byście musieli chyba tylko przetestować u siebie, jak macie starszy telewizor. I jak macie tą konsolę, to wypróbujcie sobie przy eurozłączu, jak macie taką złączkę, którą wam za chwilę pokażę, to sobie podłączcie od tyłu, czy tam od boku, czy jak tam macie na swoim telewizorze CRT-ku i po prostu wypróbujcie sobie to na własnej konsoli czy telewizorze, no to zobaczycie naprawdę uderzającą różnicę, nie? Obraz jest niemalże prawie jak RGB, można powiedzieć. Może przesadzam, ale naprawdę jak dla mnie jakość jest fenomenalna i nie męczy za bardzo oczu. A to może dlatego, że po prostu mam grę odpaloną w trybie NTSC. Za chwilę zresztą zobaczymy, jakby gra działała w trybie PAL-u. W trybie palowskim, chociaż oryginalnie gra była robiona pod PAL. Ona nie była robiona pod NTSC, bo wyszła tylko w Europie i Brazylii. Chociaż tam Brazylia ma tryb NTSC, z tego co się orientuję. O cholera. Więc też mnie to zastanawia w takim razie. Czy rzeczywiście ta gra była robiona w pełni pod PAL, czy jednak, nie wiem, Sega brała to pod uwagę, że, nie wiem, z innego miejsca na świecie ktoś będzie chciał sobie kupić i na swoim NTSC no ta gra będzie śmigała, nie wiem, za szybko. Nie wiem tego. Tego niestety nie wiem. O cholera, szybko wskakuj. Ale jest bardzo płynny obraz tutaj. Niestety wybaczcie, że wam tego nie oddam, bo w tych przynajmniej 60 klatkach, bo no mówię, Vegas 13 ma taki problem, że próbowałem jeden film w 60 klatkach zrobić, a ja tam w gówno widzę 60 klatek na filmie, więc no to było marnowanie tylko zasobu komputera. O kurde, jak ja tam dolecę? Tam ponoć szmaragd jest, z tego co pamiętam. Więc nie wiem, jak ja tam dolecę. Będę musiał to kiedyś sprawdzić, jak ja to robiłem w swoim Zagrajmy Wy. Zobaczmy sobie na szybko tą prędkość ustaloną przez przerobioną moją konsolę. Ta konsola jest na tyle przerobiona, że Jeżeli nie widzieliście filmu z przerobienia, no to was zapraszam tutaj do tego momentu. Trzeba przytrzymać reset na około 2 sekundy. I tak to wygląda, nie? Co prawda dźwięk tak wolno nie działa domyślnie, tak jak odpalicie sobie, nie wiem, na Master Systemie 2 czy co innego. Tylko po prostu tu jest już wynaturzona prędkość palowska, mniejsza docelowo. I gra tak nie śmiga, jeżeli chodzi o muzykę, bo gameplayowo to wiadomo, że jest wolniej, ale muzyka jest normalnej prędkości. Żeby wrócić do trybu NTSC. O. No tak zwyczajnie w trybie PAL gra muzyka. Tylko oczywiście obraz jest, cholera, obraz jest ściśnięty, wiadomo, rozdzielczość i te sprawy. Dobra, pokonajmy tego bossa i miejmy tą już prezentację z głowy. Chciałem, wiecie, zacząć od innego poziomu, bo zazwyczaj jak ktoś uruchamia, to zawsze jest ten Underground Zone. A jednak ja wolę troszkę pokazać coś więcej na ten temat. No i co? Polecam wam sobie zagrać. Oczywiście jeszcze będzie pełna, tak jakby recenzja tej gry w ramach nowszych gier na starszą konsolę. Za to się wezmę, bo ja widzę w tej serii sens. Widzę, że jest zainteresowanie, zwłaszcza tymi grami, które są bardziej kurde znane. Są bardziej znane i to mi odpowiada, że fajnie, że wam się to ogląda w ten sposób, a nie w inny. Więc super. To mi się podoba. No i oczywiście ona jest inna niż na Mega Drive'a, nie? Ale o, to nie było konieczne. Dobra, jeszcze raz. Trzeba się z tym rozprawić. Spróbuję, a jak nie, to nie. Trudno. Nie trzeba robić czegoś na przekór, nie wiem, jeżeli się nie chce, przykładowo. Mówię, o takich szczegółach, no mówię, będę wam opowiadał w tamtym filmie, który przygotuję. Już tu za dużo nie będę zdradzał, bo zresztą trochę widać, że przegrywam. A tu jeszcze jest zerowe życie. Dają mi jeszcze szansę. A nie, to jest ostatnie. Myślałem, że jest zerowe jako ostatnie. Myślałem, że mam jeszcze jedno. Tutaj trzeba, no tak, lecieć trochę z głową. Z głową trochę lecieć trzeba. Dobra, tu nie dolecę. Lecisz. I się nie zastanawiasz.
Ale mimo to gra jest bardzo fajna. Jak nie znacie, to zagrajcie koniecznie. Na Master System jest łatwiejszą wersją niż na Game Gear, jeżeli chcecie wiedzieć. Tutaj jest większy ekran i co niektórych bossów jest łatwiej pokonać. No i jak większy ekran, to więcej widzicie na telewizorze, czy na emulatorze. Obojętnie. Jednak prawdziwa konsola to prawdziwa konsola, nie? O kurde. Nie trafiłem tego prosiaka. Czy byka. Raczej jak dla mnie to jest byk. Z rogami. Takimi jak uszy trochę. Uszy Batmana. Dobra, kiedy padnie? O! Co i co, czubku? No i dobra. Trafiłeś do wariatkowa. Nie pozdrawiam. Dobra, idziesz. Szaleńcze niebieski. Świrze jeden. No i dobra. To była dla was prezentacja gry Sonic 2 na Master System. W zasadzie Sonic the Hedgehog 2 na SEGA Master System. Mistrzowski system. Tu nie ma żadnego słowa, które powie, że nie. To są jaja. Od razu wam jeszcze pokażę tą złączkę. I się zastanawiałem, czy ona w ogóle będzie działać. Już wam pokazuję. Ona jest w ten sposób podłączona. O, widzicie? Jest to tak podłączone. Na tej zasadzie tu jest kart i tu z obrazu AV wychodzi sobie taki oto obraz. Co sądzicie o tej wersji? Polecam wam sobie i tak ją zobaczyć, nawet jeżeli nie znacie tej gry, no bo jednak warto się zapoznać. No i co? Trzymajcie się, pozdrawiam was bardzo serdecznie, dużo zdrowia i widzimy się w kolejnym jakimś filmie, którym na pewno wymyślę. No, będę się bardziej skupiał na serii, którą polubiliście ostatnio i plusik dla was, bo widzę, że obserwujecie moje starania na ten temat i w zasadzie o to chodzi. Także do zobaczenia, trzymajcie się.